Szanowni pracownicy, doktoranci, studenci, przyjaciele Politechniki Łódzkiej. Okres świąt Bożego Narodzenia, koniec starego roku i początek nowego roku to zazwyczaj ten piękny przedział, w którym spotykamy się, cieszymy, obdarowywujemy, mamy chwilę wytchnienia, refleksji, bycia razem. Na nadchodzący okres życzę Wam wytchnienia, spotkań bardzo trudnych, acz takich z bliskimi. Czasu na oddech, czasu na wytchnienie, czasu na obdarowywanie się wspaniałymi prezentami i okazywanie sobie miłości. Życzę Wam zdrowia, życzę Wam spokoju, życzę Wam, abyśmy mogli się cieszyć tym, co jest każdego dnia choćby najmniejszą oznaką radości. Z tych najmniejszych cząstek składa się szczęście człowieka. Na nowy rok życzę Wam satysfakcji, spełnienia marzeń, zdrowia i powrotu do normalności. Wesołych świąt i do siego roku.